Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Mati za mną idzie oczywiście z naszym rowerkiem, a Hania tu grzecznie za rączkę ze mną. My bierzemy misia w teczkę i jedziemy na wycieczkę, ale jeszcze nie będziemy wam zdradzać szczegółów. Teraz sobie spacerkiem idziemy po lody, bo dzisiaj jest otwarcie. Niedaleko nas otwiera się taka budka z lodami,
Którą prowadzi?
którą prowadzi nasza rodzina Kamila. Serdecznie Kamilę pozdrawiamy i zachęcamy was do odwiedzenia lodów i zakupów lodów.
A Kamili życzymy powodzenia.
<laughs> Tak, dokładnie, bo wiemy, jak to jest, wiecie, jak jest, jak w tych czasach otwierać interes, więc z całego serca życzymy powodzenia. Co, Hanusia? My już mamy swoje lody, dzisiaj padło na śmietankę z Oreo.
No.
I wiecie co, te lody w ogóle znajdują się na placu Czerwona Torebka w Rudzie Śląskiej, więc was serdecznie ponownie zapraszamy na pyszne lody.
Tam. Tam.
A który był twój?
Ten większy.
Aha, czyli...
<laughs> Ten. Smacznego.
<laughs>
A teraz możemy wam za chwilę zdradzić, jak zjemy lody, gdzie idziemy i co to za wycieczka.
No właśnie.
Hań też smakują.
No, weź sobie znowu kubeczkiem jak zawsze. Całego? O nie, bo się wywróci. Jak zawsze. No. Super. No. <laughs>
Weźcie też sobie, macie. A w oddali widać punkt docelowy.
No właśnie.
Przystanek.
Przystanek. My pierwszy raz, Haneczka, pierwszy raz w życiu pojedziemy autobusem, ale ja szczerze powiedziawszy nie jechałam chyba z 5 lat albo lepiej. A ty, Mati?
Ja też.
No, dość, dość konkret. Więc dla nas wszystkich w trójkę będzie to fajna przygoda.
Tak.
Ale myślę, że do tej małej damy największa, bo Haneczka tylko widzi autobusy i już mówi dzyn, dzyn, pip, pip i tak dalej, więc dzisiaj bierzemy autobus, a myślę, że wybierzemy się też tramwajem kiedyś na wycieczkę.
Tak. No ale dzisiaj planujemy autobus, a jutro planujemy rower.
Tak, tak. Proszę, jeszcze się upomina, mało jej było, czyli dobre. <laughs> Zaraz pojedziemy. O co, jak jest tak blisko, to już nie jest fajny. Bezpieczna odległość, tato, nie wiem, czy to się uda.
<laughs>
Uda się, ale powiem wam, że kupno biletu, muszę właśnie założyć maseczkę, bo skończyłem jeść loda. Kupno biletu już mi się nie spodobało, bo ekran powycierany, nie było widać, co się klika, trzeba było 5 razy kliknąć, żeby to w ogóle załapało.
No.
Dałem płatność kartą, płatność kartą było niemożliwa, bo nie działał terminal zbliżeniowy i w sumie
Aha. To jak ci się w końcu udało, to... Aha, bo miałeś te pieniądze, bo tak to by...
zapłaciłem gotówką, ale trwało to dłużej niż myślałem i kupno biletu mi się nie spodobało. A wiecie, tak o tym wspominam, bo my tu na Śląsku w teorii mamy związek metropolitalny i wiecie, i ta nasza komunikacja między miastami jest w teorii bardzo dobrze rozwinięta, ale w praktyce właśnie zaraz to ocenimy.
No właśnie.
Kupno biletu już jest in minus, zobaczymy jak punktualność autobusów.
No właśnie i...
I moje ucho.
Ale teraz to i tak jest jakoś rozbudowane, są jakieś karty, nie? Też jak coś nie...
No, są karty śkup, wiecie jak jest. U nas to jest rozbudowane, ale na razie kupno biletu to takie 3 na 5.
O, mamie się już w głowie kręci, Hanusia. Ile mamy jeszcze czasu do tego autobusu? 9 minut? A...
Jeszcze 9 minut, a powiemy, gdzie jutro chcemy się wybrać?
O!
Rowerem?
Możemy powiedzieć.
To gdzie się wybierzemy?
Wybierzemy się na nasze nowe śmieci, tak by można to było nazwać.
Dobra, ja wam to powiem. Wybierzemy się na nasze nowe śmieci, zobaczymy, co tam się w ogóle dzieje.
<laughs>
Jak jesteście ciekawi, to oglądajcie vlog do końca. Wybierzemy się tam na rowerach, żeby wiecie.
Mieć wycieczkę znowu.
Żeby mieć wycieczkę kolejny dzień z rzędu, to wybierzemy się tam na rowerach. Zobaczymy, czy coś się dzieje, kiedy coś się będzie działo, jak daleko się posuwają prace, czy w ogóle się rozpoczęły, także bądźcie z nami.
Właśnie. Już stoi nasz autobus. Haniuś, wchodzimy zaraz, wiesz?
Do autobusu.
Trochę się obawiamy, że Hania bardzo je lubi, a jak będzie miała wejść pierwszy raz, to znowu się będzie bała, bo Hania jest takim dzieckiem, że jak coś ma zrobić pierwszy raz, to się boi, a potem nie idzie ją odciągnąć od niektórych rzeczy.
Tak, to przyznam wam rację.
Trochę się na początku zawsze boi, stresuje, a potem już jest dobrze. Więc zobaczymy.
My właściwie dzisiaj cały dzień przypominaliśmy jej, że idziemy na autobus, idziemy na wycieczkę, żeby się nie stresowała, że zrobimy dzyń, dzyń, że pojedziemy. Czasami to działa takie mówienie naszemu dziecku, gdzie będzie szło, co będzie robiło i dla nas, według nas to jest ważne, żeby właśnie mówić dziecku, co będzie robiło, gdzie będzie szło, jeżeli to jest pierwszy raz, a nie zaskakiwanie go i stresowanie.
Mhm. Tak. Tak.
I zobaczymy, jak to wyjdzie w naszym przypadku, bo to raz nam wychodziło, raz nie i raz Hania faktycznie przyjmowała to tak fajnie, a raz po prostu i tak się stresowała, no bo to było dla niej po prostu stresujące.
Właśnie, to faktycznie, tak, do wiadomości. Już jedzie tato. Chowaj kamerę, bo trzeba pojazd prowadzić. Zobacz.
Wchodzimy.
Chodzimy. I którymi drzwiami to trzeba teraz wejść? Spokojnie. Teraz dzyń, dzyń, no teraz to my byśmy... To chyba godzinna wycieczka by musiała być, nie?
No, ale świeci.
A my już wychodzimy. Papa, już idziemy.
No.
Zaraz wychodzimy na przystanku kolejnym.
A tam idziemy.
Wychodzimy.
Pa, autobus. No.
Zrób papa, Haniu.
Pa, pa. A to taki przegubowy. Full wypad. <laughs> Szok.
Szok.
<laughs>
Dobra, teraz idziemy tam.
Na plac zabaw.
Bo to nie była podróż bez celu.
<laughs> Husiu. Husiu będzie.
Hania już zauważyła cel naszej podróży, bo nasze podróże nie są bez celu.
Nigdy nie są bezcelowe.
Nasza podróż to był fajny plac zabaw dla Hani i odwiedzenie go, ale chciałem wam tylko powiedzieć, że 5 minut jazdy autobusem w maseczce i po prostu udusiliśmy się, także szacun dla wszystkich, którzy tak musieli przez te ostatnie miesiące i lata dojeżdżać do pracy autobusem w maseczce.
<laughs> Szacun, no. Miesiące dojeżdżać do pracy, nie? No.
Szapoba.
No. <laughs> No. I krok duży. Super. Czekaj na mamę.
Czekaj na mamę, mama cię musi poprowadzić.
No to chodź, Hanuś. Krok.
O, ale ty jesteś akrobatka.
Super. Równowaga jest utrzymywana, bo tylko ją trzymam za jedną rączkę.
I była potrzebna ta drama na wyjściu, bo oczywiście Paulinko może powiedzieć naszym widzom, że u nas wyjście nie o, nie wiecie, nie o...
Nie zawsze przebiega tak, jakby rodzice tego chcieli. O, może tak to ładnie.
Tak, nie zawsze jest idealnie jak we wszystkich vlogach.
Ama pojechała, no niestety.
My wyszliśmy na tą wycieczkę, ale Hania zawsze ma tak, że jak wychodzimy z domu, to ona musi iść na ten swój plac zabaw, który jest przy domu i nie zawsze jesteśmy w stanie jej wytłumaczyć, że teraz nie idziemy tam, teraz idziemy gdzie indziej, idziemy na wycieczkę, idziemy na inny plac zabaw, idziemy do sklepu, gdziekolwiek. No i dzisiaj było podobnie. Hania chciała odwiedzić swój plac zabaw, a nie mogła, bo musieliśmy iść gdzie indziej. I była drama. Takie dramy czasami się zdarzają i tak jak wam mówiłem, nie zawsze to, co jest w internecie i we vlogach, jest tak w 100% życiem innych ludzi, bo życie nie zawsze jest kolorowe, a vlogi przez to, że człowiek nie wyciąga tej kamery, kiedy jest kiepsko, trochę zakłamują tą rzeczywistość i mogą pokazywać taki obraz wyidealizowany. My o tym wam często wspominamy, no bo jesteśmy tacy, jacy jesteśmy i mówimy wam, <laughs> jak jest. Ale mniejsza z tym. Wybraliśmy się tutaj, no bo za moimi plecami jest fajny plac zabaw, a przede mną, a czego wy jeszcze nie widzicie, jest takie fajne miejsce. Pokazywałem je już wam kiedyś, ale to były czasy, kiedy mieliśmy ciutkę mniej subskrypcji, więc poczekam, aż przejedzie pociąg. To były czasy, kiedy mieliśmy ciutkę mniej subskrypcji, więc czasami takie miejsca powtarzam wam po raz drugi, bo ostatnio tych subskrypcji troszkę podrosło i część z was mogła nie widzieć tego vloga, o którym to wspominałem, a rzeczy i miejsca te są moim zdaniem warte uwagi. Tutaj Na tym wzgórzu jest bardzo fajne miejsce. Ruiny zamku. Ruiny zamku, który jakby na początku powstał jako gród obronny, który należał do rodu Rudzkich, później został przekształcony w zamek, a na samym końcu w, można powiedzieć, taki pałac. No i ten pałac przetrwał do 1945 roku, kiedy to armia sowiecka, myśląc, że jest to majątek niemiecki, zniszczyła go, spaliła, zrównała praktycznie z ziemią. Jest mi bardzo przykro, no bo to fajne miejsce, które zaraz wam pokażę, ale właśnie ta sytuacja, że w tym 45 ta armia sowiecka myślała, że to jest majątek niemiecki i dlatego spaliła taki fajny obiekt, przywróciło mi do mojej pamięci taki temat troszkę śląskiej tożsamości, no bo wśród niektórych ludzi Ślązak jest postrzegany jako taka osoba, która chciałaby oderwania od Polski, której jest bliżej ku byciu Niemcem. Jest to generalnie wywód i temat na totalnie osobny vlog i na taką dłuższą pogadankę, ale jeżeli jesteście ciekawi jakby naszego spojrzenia na tą śląską tożsamość, na śląskość, na nasz region i na naszą śląską tożsamość, to dajcie znać, to może w następnym vlogu sobie usiądę z kawą i trochę wam poopowiadam i ewentualnie sobie jeszcze później popiszemy w komentarzach pod tym następnym vlogiem. Dajcie znać, a tymczasem <laughs> aż się zdyszałem. A tymczasem, no patrzcie, czyż nie ładnie? Ja tu sobie czasami biegam. O, kurz na kamerze, sorki. <laughs> Będę musiałem przeczyścić. Ja tu sobie czasami biegam, czy tam dołem, gdzie jest ten plac zabaw, czy sobie przebiegnę górą i to jest bardzo fajne miejsce. Tu się czasami dzieją też jakieś, jakby to nazwać, odpusty są wystawione, jakieś stragany, jakieś festiwale. Także generalnie bardzo fajne miejsce. Szkoda tylko, że zostało zniszczone. Tu zostały tylko takie ruiny. I tam piwnica u czarta. A ja wracam do dziewczyn, one tam w tle. Jakoś tak dzisiaj mam wenę na monologi i na gadkę, ale jeszcze raz wam przypomnę, jak jesteście ciekawi, co tam słychać w miejscu, gdzie będzie stał nasz dom, to oglądajcie vlog do końca. O kurde. Ale tu to mnie jeszcze nie było. Nie no, tam się nie zapuszczę. Piwnice pod ruinami. Stanąć tu ją daj. Stanąć tutaj, Amek, tu.
Zrób papa. Zrób papa, ama. No puść ją.
No i co? Co to jest?
Zakopaliśmy amę.
Tak żywcem?
Nie ma!
<laughs>
Mani. No Hania chciała.
I jest. Czy nie ma? Gdzie jest?
Ale teraz będzie. Nie, tu chyba nie.
O, teraz gdzie jest Amma?
Gdzie jest ama? Tu. No kopmy. Kopmy, no, głęboko.
Gdzie ona jest?
Jest tu chyba.
Jej.
Tutaj jest, no wyciągaj. Kop głęboko. O.
<laughs> Zakopię jeszcze bardziej.
<laughs> Nie, cwaniara sobie ją butem.
A to ktoś się tu brudzić nie lubi? To niemożliwe.
Po mamusi.
Mhm.
Ostatnio Hania uwielbia chodzić po wysokich trawach. Sprawia jej to dużą frajdę i przyjemność. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że akurat wysokie trawy. Może dlatego, że musi wysoko dźwigać nogi, że to musi się tak namęczyć.
O, <laughs> leży.
Nic się nie stało.
O. No, wstajesz. Sama chciałaś tu iść. Pomóc ci. Ona nie chce dotknąć tej trawy. <laughs> Idź. Siusiu. Chodź, idziemy do domu. Papa.
Co ta ci przyniosłaś?
Ja.
Je, dziękuję.
Taka piękna. Chodź, chodź, to już idziemy, już wystarczy tatusiowi, Haneczko.
Wystarczy, to ty po to w tej trawie chodziłaś.
Nie.
A mogę dać jeden? Daj jeden mamie. Daj jeden mamie. Daj mamie.
Dziękuję. A buzi dasz? Buziaczek? Nie, <laughs> jeden.
Jadymy.
No to jedziemy.
Co robimy, Paulinko?
No co robimy? Ty zawsze dajesz takie pytania. Otwarcie piaskownicy jest.
Nie tam, nie tam, nie tam.
Nie tam! Coś ty, przecież tu jest mokre jeszcze. Na swoje miejsce piaskownica wraca.
Za rok będziemy otwierać gdzie, Paulinko?
No, w innym miejscu.
U siebie. Ale w tym roku jeszcze tutaj. Nie no, w następnych latach też.
No właśnie, bo Hania, wiesz, jak tu jest teraz u mamy i u taty, to co?
O, pajączek.
U babci, u dziadka. No, a trzeba chyba jeszcze dokupić jej trochę piasku, no.
Oczywiście, Paulinka, weźmiesz go, bo ja się boję pająków.
No wiem, no ale to...
Piasek. To jest coś, czego możecie nie wiedzieć.
No, Mati się panicznie boi pająków.
Boję się i nie lubię pająków i robaków. Nie lubię. Może nie, no nie panicznie, ale nie lubię i... No nie.
Haniu, ale nie trzeba się rozbierać do piaskownicy, ona się chce zawlekać.
Dobra, trzeba, Mati, trzeba to rozsypać. Rozsyp to.
No.
No wejdź sobie, chodź, daj rączkę.
A, nawet nie jest tak źle, trochę tego piasku jest.
Jest, nawet nie trzeba dokupywać. Moim zdaniem. Myszka, no przełóż nóżkę, co się stało? Blokada? I usiądź sobie. Proszę.
Raz, dwa.
Prywatna piaskownica.
Aha. A ten piasek taki fajniutki, taki...
No mi się wydaje, że to jest ten chyba, bo on był taki...
No. Fajny jest taki.
To oczywiście to jest piasek do piaskownic. Nie ma tam, wiecie.
Eko. <laughs> Nie, dla dzieci, no, ja takim certyfikatem, nie?
No, to nawet nie chodzi o to, że eko, tylko jest po prostu czysty.
No.
Nie ma, wiecie, jakichś tam pokruszonych minerałów, które mogą zaszkodzić, no jakichś tam kamieni, niczego ostrego, jest po prostu filtrowany.
Choć Hania, wiadomo, już teraz nie bierze do buzi. W tamtym roku to może jeszcze było ryzyko, ale teraz to już...
No. I to jest właśnie ten z zeszłego roku.
No.
Ba, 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 ba. Nie, nie, nie.
Zobacz, babcia ci niesie graty.
Się jeszcze...
<laughs>
Chodź, babcia.
Babcia nie, babcia rzuca, nie chce się ujawniać w kamerze. A ty tak miło zostałaś przyjęta przez widzów, jak ostatnio coś nagrałaś, nie? <laughs> Za choinki.
Ja jeszcze chciałem tylko wytłumaczyć kwestię panicznej obawy przed robakami. To ona nie jest paniczna, bo Paulinka coś nazwała. To jest tak, że jest paniczna. Po prostu nie lubię robaków, ich towarzystwa i jak widzę pająka, to nie.
No ale raczej, no... To ja muszę się tym zajmować.
To nie jest jakaś arachnofobia, bo nie jest tak, że jak widzę pająka, to po prostu drętwieję.
No, no.
Czasem robię sobie jaja i udaję, że drętwieję, ale nie, no generalnie nie czuję się dobrze w towarzystwie robaków.
<laughs> Ale nie lubisz, no. No właśnie. Bo mi to osobiście nie przeszkadza, ja zawsze w domu, wiecie, te pająki ściągam.
U nas w domu Paulinka jest od robaków.
<laughs> Hania też by się nim zajęła pewnie z miłą chęcią.
Każdy ma coś, no ja nie lubię robaków, ktoś nie lubi czegoś i flaków.
Jasne. <laughs> Ja też nie lubimy. <laughs> Kochani, my już na wycieczce rowerowej, tak jak wspominaliśmy już, jedziemy zobaczyć nasze nowe śmieci. Jak to tam wygląda, czy już jakieś prace ruszyły i tak dalej. No, a że pogoda jest piękna, to korzystamy i jedziemy na rowerkach.
Zapraszamy na wycieczkę razem z nami.
<laughs>
Wybaczcie mi w ogóle ten kurz na obiektywie, o którym już wspominałem w tym vlogu, ale on się dostał od środka. On jest od wewnątrz obiektywu i będę musiał go rozkręcić i wyczyścić, bo i was chyba, a jak nie was, to mnie na pewno to denerwuje.
Tak, bo wiecie jak Mateusz. Od razu takie rzeczy go denerwują, tylko jak nie będzie vloga, to znaczy, że coś się stało z aparatem.
Ale jedziemy.
Ale to tak w formie żartu, bo Mateusz już kilka razy rozkręcał nasz aparat i wszystko potoczyło się dobrze. Mati ma do tego rękę, wie jak to zrobić, więc myślę, że jednak ten vlog się pojawi, jak Mati rozkręci aparat. <laughs>
Ja go rozkręcę naszą nową wiertarką. <laughs> Nie, a tak poważnie to po prostu ten aparat już swoje przeżył i paręnaście albo paręset godzin vlogów nakręcił i po prostu też już jego lata powoli, wiecie, się zbliżają. Emerytura go czeka.
Ej, jakiś grill, czujesz?
Czuję grilla. A widzom właśnie mówiłem, że po prostu nasz aparat już swoje godziny nagrał i już zbliża się emerytura chyba.
No jasne. Tak, on już naprawdę wysłużony jest, no trzeba przyznać, co innego jak on ma dopiero 2 lata chyba. No ale jeśli się nagrywa no średnio kilka razy w tygodniu, no to rozumiecie jak jest.
No.
<laughs>
Paulinko, zbliżamy się chyba.
No tak. Szybko poszło bardzo, nie?
<laughs> Bardzo szybko, bardzo sprawnie.
Bardzo.
Fajna okolica.
Znajomy widok się wyłania.
Tak, dla nas już znajomy.
Kochani, my już dotarliśmy do miejsca docelowego. Jak widzicie, za nami plac budowy. I już za niedługo będą chyba nasze się pojawiać, bo za tamtym budynkiem ostatnim będzie nasza ulica i tam właśnie będzie stał nasz dom.
Także jak widzicie, niestety jeszcze nie stoi nasz budynek i nie zaczyna stać, <laughs> nie zaczyna stawać.
Jeszcze <laughs> tak.
<laughs> Jeszcze żadne prace się nie dzieją, ale...
Nie rozpoczęły. Ale myślę, że już lada dzień, kilka miesięcy i zaczną.
O, myślę, że nawet szybciej.
Nawet myślisz?
O.
Będziemy to nadzorować tak z daleka.
Tak. Jak już coś się zacznie, na pewno wam damy znać, ale w każdym bądź razie za tym budynkiem ostatnim już będzie nasza uliczka i będą nasze domy.
<laughs>
Nie przedłużając, jedziemy w dalszą podróż. Jeżeli wam się, tak, w dalszą wycieczkę, także jeżeli wam się ten vlog podobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji naszego kanału. Bądźcie z nami, obserwujcie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.
Pa!
Trzymajcie się.
Gdzie chcesz jeszcze zwiedzać, Haniu?
Cześć.
A tu nie możemy?